Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, taka krótka wrzutka z pleneru na temat Pisma Świętego i czy przypadkiem protestanci nie szykują się do szwindla na wzór świadków Jehowych. O co chodzi? Otóż, moi drodzy, rozmawiamy sobie teraz o chrzcie. Słuchamy pastora Krążka, czy pastora Węgrzyka, jak i też pastora Krążka, zresztą też i wielu innych protestantów. I co przykuwa uwagę? Otóż, moi drodzy, przykuwa uwagę fakt, że protestanci teraz, tu jak pastor Węgrzyk, będziemy sobie słuchać później, zakłamują Słowo Boże. Czyli odnośnie Dziejów Apostolskich, gdzie jest napisane, że przyjmijcie chrzest na odpuszczenie grzechów i pastor Węgrzyk to czyta. Przyjmijcie chrzest na odpuszczenie grzechów. Jak będziemy słuchać później, będzie kombinował w swoim przemówieniu, żeby wyszło przyjmijcie chrzest ze względu na odpuszczenie grzechów, próbując udowadniać, że grzechy są już odpuszczone, a chrzest jest już na znak tych odpuszczenia grzechów, co jest kłamstwem. Podobne manipulacje widzimy też w pierwszym rozdziale drugiego listu świętego Piotra, gdzie Pismo Święte nie jest do prywatnego wyjaśniania, co nam serwował pastor Jasiewicz, że w tłumaczeniu jest, że Pismo Święte nie rodzi się z prywatnych przeżyć, czy tam z prywatnych wyjaśnień, co jest zakłamaniem Słowa Bożego. Moi drodzy, protestanckie przekłady, jak żeśmy to pokazywali, czy Biblia Warszawska, czy Biblia Poznańska, czy Biblia Króla Jakuba, więc protestanckie przekłady mają tutaj katolicki przekład, chrzest na odpuszczenie grzechów, że Słowo Boże nie jest do prywatnego wyjaśnienia. Dlaczego teraz próbuje się tutaj manipulować Słowem Bożym? Pytanie jest zasadnicze, czyż protestanccy scholastycy, znawcy greki, hebrajskiego, tłumacze Pisma Świętego z języków oryginalnych mylili się przez tyle wieków w tylu tłumaczeniach, czy po polsku, czy po angielsku, czy w innych językach, gdzie tłumaczenie odpowiada wersji katolickiej, mylili się. Teraz protestantyzm zaczyna manipulować niby przy oryginalnych tekstach. Czy jest to spowodowane tym, Że po prostu znajdujący się w defensywie protestanci, znajdujący się w sytuacji, w których nie potrafią albo jest im bardzo ciężko wykrzywić Słowo Boże pod protestanckie założenia, kiedy się im przedstawia nawet protestancką Biblię, tak? Gdzie jest chrzest na odpuszczenie grzechów, jest im ciężko to ominąć, stąd jest tendencja w różnych artykułach tam reformowani.pl czy innych do próby pokazania innego tłumaczenia, że w dosłownym tłumaczeniu to powinno być tak, czyli ze względu na odpuszczenie grzechów przyjmijcie chrzest, albo że Słowo Boże nie rodzi się z prywatnych wyjaśnień. To czyż przez tyle wieków protestanccy tłumacze się mylili, tak? Otóż nie. Problem, wydaje mi się, polega w tym, że protestantom coraz ciężej jest bronić swoich doktryn na podstawie Słowa Bożego, stąd trzeba zmanipulować oryginalne tłumaczenia. Szwindel na wzór Świadków Jehowych. O co chodzi? Pierwsze wydanie Nowego Świata, czyli oficjalnego przetłumaczonego Pisma Świętego Świadków Jehowych, pojawiło się pod koniec lat 60., bodajże 67 rok. I ten przekład Nowego Świata był w kolorze zielonym. Natomiast teraz przekład Nowego Świata jest w kolorze czarnym i jest z końcówki lat 80. Dlaczego, jeżeli weźmiemy sobie czarny przekład, porównamy z zielonym przekładem, to to są dwa różne Pisma Święte. Otóż zielony przekład, jeżeli weźmiecie, w bardzo wielu miejscach odpowiadał tłumaczeniom tekstów katolickich. Na podstawie zielonego tłumaczenia, czyli tego pierwszego z lat 60., Jehowym było bardzo trudno usprawiedliwiać doktryny strażnicy. Stąd po 20 latach dokonali szwindla i zrobili nowe wydanie, które jest znacznie bardziej zmanipulowane od poprzedniego wydania zielonego z końcówki lat 60. Więc jeżeli weźmiecie sobie jehowicką Biblię czarną, którą obecnie używają, i jeśli jakimś cudem wpadnie wam w ręce zielony przekład Nowego Świata z lat 60. i porównacie sobie teksty o bóstwie Chrystusa, to jest bardzo łatwo do zauważenia, że wiele tekstów o bóstwie Chrystusa w zielonym tłumaczeniu, w tym pierwszym, jest katolicka, natomiast w czarnym już jest zmanipulowana, aby łatwiej było Jehowym udokumentować, udowodnić doktryny strażnicy. I wydaje mi się, zresztą to zaczyna być bardzo widoczne, że protestantyzm dochodzi do podobnego szwindla. Skoro ich protestanckie przekłady Sprawiają im problemy nawet ich protestanckie przekłady, przekłady dokonane przez protestanckie zespoły tłumaczeniowe, protestanckie, nie katolickie. Sprawiają im problemy, by udokumentować swoje protestanckie wywody. Stąd jest ta tendencja, aby manipulować przy przekładach z greki, podrabiając je pod to, co wierzą. Dokładnie to samo, co zrobili Jehowi na przestrzeni 20 lat, między końcówką lat 60. a końcówką lat 80. O ile dobrze pamiętam, to ta czarna Biblia oficjalnie została usankcjonowana chyba w 91 roku. W każdym bądź razie między zielonym pierwszym wydaniem a czarnym obecnym to jest gdzieś różnica 20 paru lat. Tak, a więc Jehowi szybko się zorientowali, że na podstawie zielonego pierwszego tłumaczenia jest im bardzo ciężko udowodnić, prawda, i wykazać herezję strażnicy, stąd zrobili sobie drugi przekład, znacznie bardziej zmanipulowany. Teraz wiele przekładów protestanckich stawia samych protestantów pod ścianą, sprawiając im wiele problemów. No nie jest do prywatnego wyjaśnienia, a więc skoro nie jest, no to bardzo mocno uderza w protestantyzm, więc co trzeba zrobić? Nawrócić się na prawdziwe Słowo Boże? No nie, no trzeba sobie zakłamać oryginał po to, żeby było po protestancku. Chrzest na dowód odpuszczenia grzechów, czy że Słowo Boże nie jest z prywatnego wyjaśniania i wiele takich tekstów, prawda, których żeśmy sobie tutaj nawet omawiali, które zaczyna się przekłamywać. A w protestanckich Bibliach, jak sobie poczytacie teraz, czy Biblię Gdańską, czy Warszawską, czyli protestanckie wydania, mają tłumaczenia katolickie. Dlaczego teraz próbują tutaj kombinować przy oryginałach? No właśnie. Dociskani do muru zaczynają sobie chyba zdawać sprawę w konfrontacji z prawdą, że ich dotychczasowe protestanckie tłumaczenia sprawiają im trudność, więc co trzeba zrobić? Zdeformować bardziej Słowo Boże. Innymi słowy, uwspółcześnić. O, uwspółcześnione tłumaczenie. Trzeba to rozumieć bardziej zdeformowane, poprawione, podciągnięte pod to, co wierzą. Bo jeżeli sobie wysłuchacie, jeszcze raz sobie to powiedzmy, jeżeli sobie wysłuchacie nagranie, które teraz sobie słuchamy od pastora Węgrzyka, to on czyta w Dziejach Apostolskich chrzest na odpuszczenie grzechów.
A później, dzisiaj będziemy sobie to słuchać, zaczyna kombinować, że to jest chrzest, że to już nie jest chrzest na odpuszczenie grzechów. Już zaczyna kombinować przy Grece. Tak? I takich kombinacji zaczyna się coraz więcej, takich manipulacji przy tekstach protestanckich, które odpowiadają wersji katolickiej, ale bardzo rażą protestancką prawdę, jest coraz więcej. Więc co trzeba zrobić? Uwspółcześnić, czyli zdeformować greckie tłumaczenie pod wierzenia protestantów. Stąd nie zdziwiłbym się, jakby jeszcze pod koniec tej dekady, może na początku przyszłej dekady, lat 30., nastąpiłby wysyp właśnie tych protestanckich, uwspółcześnionych, równa się zdeformowanych wydań Pisma Świętego, które by zawierały te manipulacje, które teraz pojawiają się jeszcze nie w przekładach protestanckich, ale w różnych artykułach, prawda, w różnych materiałach, opracowaniach protestanckich, pseudonaukowych, tak? I później właśnie na podstawie tych pseudonaukowych opracowań, rzekomo fachowej greki, zaczną wydawać zszwindlowaną wersję uwspółcześnionych Biblii, czyli bardziej zakłamanych, po to, aby mając te swoje zeszwindlowane przekłady, bardziej w sposób łatwiejszy przedstawiać swoje argumenty. Więc pytanie jest, jeszcze raz je stawiam. Dlaczego przez tyle wieków protestanckie zespoły scholastyków, tłumacząc Pismo Święte z oryginałów, przez tyle wieków w tylu przekładach zachowywały katolicką wersję, a teraz nagle zaczynają się pojawiać jakieś manipulacje? Czy jest to chęć przylgnięcia bardziej do oryginałów, czy raczej stoi za tym chęć podrobienia Słowa Bożego pod to, w co wierzą sekciarze? Wot takoja zagwózdka, mówiąc z angielska. Dlaczego teraz? No, wydaje się powód bardzo prosty. Ciężko im jest robić te hinduskie szpagaty, usprawiedliwiając swoją wiarę, nawet w oparciu o ich własne dotychczasowe przekłady. Stąd trzeba je uwspółcześnić, czyli zdeformować. Pozdrawiam.